Dzień dobry, cześć i cześć, witam na kanale Akwarysta za 2300. Dzisiaj zajmiemy się kabelkami. To nie będzie fajna robota. Mam nadzieję, że nie fajna też nie. Znaczy, co będziemy dzisiaj robić tak konkretnie, o. To znaczy, że będziemy oznaczyć kable. Wszystkie kable. Nie chce mi się już. Ale to trzeba zrobić. To co nam będzie potrzebne? Taśma, taka śmieszna. Foliopis. I kable. No więc tak. Mamy taśmę. Zacznijmy sobie od tego przedłużacza. Tylko to trzeba teraz chwilkę poczekać, bo ja jedną ręką pisać nie umiem. Zacznijmy może jednak od namierzenia, który kabel będziemy wypinać. To jest... Definitywnie to jest światło od 30. To mogę powiedzieć na pewno. To chwilę, muszę to oznaczyć. Mam nadzieję, że będę wiedział, o co chodzi, że tutaj nie powstanie nigdy jakaś porządniejsza plątaninka. Od czego ten jest kabelek? Ten kabelek jest od filtra. Tak mi się wydaje, podepnijmy go jeszcze. Tak, od filtra. Jest. Dwa już są podpisane. Teraz ten. To jest grzałka chyba. Żeż ty. To jest grzałka. To drobnoustki to bardzo ładne rybki są. W ogóle tutaj się popełniłem bardzo ciekawej rzeczy. No tutaj są drobnoustki.
I raczki. Jedna CPO i Texanus. Albo Texanusy. Kupowałem dwa. Nie wiem, jak jest z nimi teraz. Jeden na pewno jest. Dobra, tą grzałkę trzeba oznaczyć. Jest popodpisywane wszystko. I myślę, że to tak przetrwa do pierwszej podmiany minimum. To wiem, co to jest. To jest światło od dziesiątki. No to chwilę. A może teraz pokażę, jak to zainstalować. Znaczy, jak to zrobić. O, dla tych, co się nie domyślają. No to tak, mamy upierdzielony kawałek taśmy. No tak go na razie położę, o tak. Ale jeszcze go nie oznaczam. Nie chcę ryzykować. Przenosimy się magicznie tutaj, gdzie jest 30. Tutaj nawet tak można by było przylepić. Chyba. Ale pokażę, jak to się robi. No. Żeż ty. Chwilę. Jest. Udało mi się rozwiązać problem. Jest teraz. Bierzemy ten nasz foliopis i piszemy. Ale tego nie pokażę. Jest, mamy to i ten przedłużacz cały mamy gotowy. Tak. Światło. Filtr. Grzałka. Światło. A to jest mój przedłużacz, który idzie do ładowarki. Teraz się zajmiemy tym przedłużaczem. Tutaj będzie trochę więcej zabawy. Dużo więcej. A potem, jeszcze tak na dobitkę, tym.
Chwila, chwila, chwila. Oho. Oho. Nie jestem specem. Ale za szybko zrobiłem podmiankę. I bardzo prawdopodobne, że znowu ryby złapały ospę. Ale nie. Wydawało mi się, uff. No zostaje mi tylko wyleczyć pleśniawkę u Fiejty. To się zrobi, a może nawet nagra. Chwilę, muszę się napić. Dobra. Trzeba się za ten przedłużacz wziąć. Od czego to jest? Jakbym miał podejrzewać. To jest od... Pozbyłem się tego przedłużacza? No, to od czego to jest? Nic się nie stało. Bąbelki lecą, filtr działa. Nie wiem, czy to od grzałki nie jest. A, to jest do tego. To trzeba to po prostu oznaczyć przedłużacz. Tak, definitywnie do tego. Lampka nie współpracuje. A, wypięło się. A nie mówiłem. To trzeba... No masz. Mogłem tego nie ruszać naprawdę. Już nie tykam. Teraz pora na ten przedłużacz.
Pora to oznaczyć. Najgorszy kabelek mamy za sobą. Od czego jest ten przedłużacz? Aha. Ten jest od brzęczyka i grzałki. Dobra, to sobie oznaczę poza kadrem. To jest światło któreś. Tak samo jak to. Które? Uwaga, uwaga. Czerwone takie. Nawet tak nie można tego przedłużacza tyknąć. Jest żart. Nie. Ja ten przedłużacz odpinam i podpinam tam, gdzie był pierwotnie. Ale to poza kadrem. Teraz ten kabel. To jest definitywnie światło ze 140. Tylko jak to teraz tam włożyć z powrotem? Bez przewrócenia. Nie oszukujmy się, niestabilnego tego. O tego. A. I dzisiaj pokażę Malawi. Trochę. O. Moja duma akwariowa. Chociaż w planach jest coś trochę większego. Tanganika. Dobra, muszę to napisać. Dobra, jest światło. Teraz to. To jest światło białe od 120, 125 tak naprawdę. Oznaczone. Koniec. Już mamy zrobioną większą połowę.
No to teraz to. I to już nie jest przedłużacz. To jest cała taka kolumna śmieszna. No ale... Dobra, to pamiętam co to. To na pewno pamiętam co to. To jest ta lampka taka. Jak się pojawi filmik o tej lampce takiej, się pojawi 2 tygodnie, za 2 tygodnie od wrzucenia tego filmu, to będzie... Ja ten film wrzucę w sobotę, 10 luty. Trzeba... 17 luty to będzie zaplanowane już. Jest data. 24 luty. W teorii. Może ten film się wyrobi w ładnym czasie nawet. No to tak. Film o tej lampce będzie 24 lutego. A jeżeli się uda wam, to film o Malawi będzie na 50 subów, to myślę, że to będzie już pierwszy miesiąc maja. Znaczy, pierwszy tydzień maja. Ewentualnie drugi, może trzeci. Bo jeszcze chcę wrzucić, jak robiliśmy małą Tanganikę u operatora i jak robiłem raczki. Są plany. Plany. No to tak. No to Malawi może się pojawić nawet pod koniec marca. Niestety. Ja mam wpytę terminów. Bo jestem leniwy.
Ale trzeba się za to wziąć. Szybko. To muszę to oznaczyć. Jest jako tako. Teraz ten kabelek. Siup. Co to było? To mogła być grzałka. Trzeba otworzyć szafkę bez zawiasów. To nie była grzałka. O, masz. Chwilę. Jest problem natury szafkowej. Bez zawiasów. No to trzeba całą tą płytę wyjąć teraz. I spróbować to upchać. Weszło. Teraz tak, żeby kabelków nie zamknąć. Już się osunęła. Przez przypadek włączyłem światło w Malawi. Czyli, że źle stoi. Jest, zamkłem. A to musi być ten filtr. No nie ma za bardzo innej opcji, bo wszystko chodzi. Albo to filtr w Malawi. Nie. To nie jest filtr w Malawi. Znaczy nie w Malawi, tylko w 120. O. Teraz ten kabel to był ten. No to przełożę go już do góry bardziej. No to chwilę. Ja go muszę. To definitywnie był filtr. Nie no tak, to jest filtr w 120. Dobra. Pora go oznakować. Jest. Teraz ten. To był brzęczyk. Bo się zrobiło zdecydowanie ciszej.
Dobra, to też trzeba oznaczyć. Dobra, jest. Ten kabelek? Nie chciałem go odpinać. To filtr od czarnych wód. Pójdzie? Uff, nic nie poszło. Super. No to zrobimy to. Zostało raz, dwa, trzy, cztery kabelki. I można się żegnać. I będę mógł nagrać następny film. Znaczy następny. Nie no tak, następny. Bo ten wyjdzie, no tak jak mówię, 11. Nie, 10, 10. Tak. Teraz robię film, który wyjdzie 17 po tym. Potem Malawi kręcę. I mam materiał filmowy na cały luty. Dobra. Oznaczę to. Jest. Teraz tutaj jest taki luźny kabelek, to spróbujmy go podpiąć. I wydedukować na tej podstawie, co to jest. A ja już wiem chyba. Tak. To definitywnie jest ten juwelek. No dobra. Oznaczę go. Filtr Juwel. 400 litrów. Dobra, jest wszystko. Teraz ten kabelek. Tutaj wszystko jest, tu wszystko jest. Tu też, czyli to była grzałka. To chyba nie była grzałka, bo się świeci tam coś. No to co to było? Filtr działa. Tutaj też wszystko działa. A ja raczej nie podpiąłem tutaj grzałki od 120. Nie mam tyle kabla. A to zagwozdka.
Czymś ty jest, kabelku. Idziesz tak, teraz tu. O tak. Tam. I do góry. Nic mi to nie daje. To naprawdę nie jest ta grzałka. To która to jest grzałka? Ten? Nie, to był filtr. Definitywnie to jest filtr od Malawi. Ten. Tak jest. To ten. Ten to jest światło. To jest grzałka. To jest filtr duży. Dobra, to tamten niech se wisi. Chyba że... No nie. To jest brzęczyk. To zagwozdka. Tu idziesz tak. Teraz. Dobra. Już mam to wszystko tutaj napisane. Tylko przykleić. Chwilę. Światło. To tutaj. Tak może pójść nawet. O. Kubeł. To jest... Grzałka to jest ten kabel? Tak. Chwilę. Dobra, jesteśmy. Przyklejamy tą notkę. I wszystko gotowe. Zrobiłem. Dobra, to tak na koniec ogłoszenia parafialne. Zostawcie coś po sobie, łapka, subik, komentarz. Chyba że się nie podobało, to wtedy bez subika, bez łapki. Ale komentarz może być nawet negatywny, przynajmniej wiem, co poprawić. Na przykład, żebym wolniej mówił. I taki konkurs. Coś w stylu konkursu.
Ile razy powiedziałem oznaczymy w wszystkich tych formach. Komentarz z prawidłową odpowiedzią zaserduszkuję albo przypnę. Zobaczymy. No dobrze. Do widzenia.